Cześć kochani, tu Szlachetny. Witam Was serdecznie w programie Świadectwo Słowo Duch. Dzisiaj takie przemyślenie. Jedną z najważniejszych rzeczy, którą kieruję się w życiu, jest chęć, pragnienie tego, by podobać się Bogu. Myślę, że nie jest to tylko moje pragnienie. Jeśli jesteś osobą, która szuka Boga, która stara się poznawać Boga bardziej w swoim życiu, to masz w sobie wbudowane takie pragnienie tego, żeby podobać się Bogu. I pytanie, które człowiek musi sobie zadać, to jak mogę być człowiekiem, który podoba się Bogu? I szukałem tekstów biblijnych, które mówią o tym, co Bogu się podoba, w czym Bóg ma upodobanie, właśnie po to, żebym mógł wejść w te rzeczy, które Bogu się podobają i przez to też być sam człowiekiem, który podoba się Bogu. O tym więcej po czołówce.
My musimy zadać sobie pytanie, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, a kryterium jest ta księga. Amen? Czy ktoś może powiedzieć amen?
Hej kochani, witajcie z powrotem. Ja nazywam się Michał Szlachetka i zajmujemy się tematem, jak podobać się Bogu. Prawdopodobnie zajmie nam to ze dwa odcinki, ponieważ okazuje się, że wersetów jest bardzo dużo. Ja wybrałem tylko kilka tekstów, które są takie szczególnie ważne dla mnie, chciałbym je podkreślić. Natomiast wszystkie one mówią o tym, co ja mogę zrobić, czy w czym powinienem żyć, żeby być człowiekiem, który podoba się Bogu. I myślę, że pierwsza rzecz i najważniejsza, bez której nie pójdziemy dalej, jest zapisana w 11 rozdziale listu do Hebrajczyków, w wersecie 6. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu, bo trzeba, aby ten, kto zbliża się do Boga, uwierzył, że On jest i że nagradza tych, którzy Go szukają. To jest pierwsza wskazówka, bez której nie możemy iść dalej. Bez wiary nie można podobać się Bogu. A więc jeśli masz pragnienie być człowiekiem, który podoba się Bogu, to to jest pierwszy warunek. Bez wiary nie jesteś w stanie podobać się Bogu. Nie możesz podobać się Bogu. Ale pytanie, które nasuwa się mi od razu, to czym jest wiara? Ponieważ w dzisiejszym świecie wiara kojarzy nam się albo z jakimś kościołem, z jakąś denominacją, albo z jakąś konkretną grupą religijną.
Albo, co nawet częstsze chyba, wiara kojarzy nam się z takim intelektualnym uznaniem tego, że Bóg istnieje. Wielokrotnie, kiedy rozmawiam z moimi rodakami, to widać, że są ludźmi, którzy żyją w bardzo takim problemowym życiu, często nawet wręcz patologicznym. No nie chcę tutaj opisywać może konkretnych przypadków, ale ich życie wygląda strasznie, ale kiedy pytasz się, czy wierzą w Boga, od razu powiedzą, oczywiście, ja wierzę, że Bóg istnieje. I to jest właśnie problem, że dzisiaj definicja słowa wiary dla nas to jest intelektualne uznanie tego, że Bóg istnieje. Ale nie jest to pełna biblijna definicja słowa wiary. I tym chciałbym się troszeczkę zająć. Wiara. W języku greckim jest to słowo pistis. Pisteo tu teo. Powinno być to tłumaczone raczej jako ufam Bogu, ale o tym za chwilę. Najpierw zajmijmy się tym intelektualnym uznaniem, że Bóg istnieje. Ponieważ jeśli mamy przetłumaczyć wiarę pistis jako zaufanie, to zaufanie musi być do czegoś, kogoś, kto wiem, że istnieje. Więc najpierw intelektualne uznanie tego, że Bóg istnieje. Czy to jest cała definicja wiary? Nie. Jakub w swoim liście zadaje takie retoryczne pytanie. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? No dobrze czynisz. Demony również wierzą i drżą. Więc demony nie mają osobistego zaufania do Boga. Natomiast uznają to, bo wiedzą, kto ich stworzył, wiedzą skąd upadły, wiedzą, że jest Bóg, że istnieje Bóg. Czy są zbawione? Nie, nie są zbawione, dlatego że intelektualne uznanie tego, że Bóg istnieje, jest tylko jednym z elementów wiary. Kiedy mówię o wierze, bardzo często, jeśli mam tablicę, to lubię rysować trójkąt. Mówię często o trójkącie wiary, gdzie każdy róg, każdy kąt trójkąta oznacza jeden z aspektów tego, czym jest wiara w języku biblijnym. I chciałbym, żebyście sobie teraz wyobrazili taki trójkąt i na każdym z rogów tego trójkąta jest jeden z aspektów, czyli na górze będzie intelektualne uznanie tego, że Bóg istnieje.
Tutaj będzie zaufanie, osobiste zaufanie, o tym za chwilę więcej, ale jest też trzeci aspekt, o którym bardzo mało ludzi pamięta i to jest wierność. Taka wierność w codzienności. Rozwinę te trzy rzeczy. Właściwie już dużo powiedziałem o intelektualnym uznaniu tego, że Bóg istnieje. To jest tylko jeden z aspektów wiary i chciałbym, żebyście to usłyszeli. To, że uznajesz intelektualnie fakt tego, że Bóg istnieje, wcale nie oznacza, że jesteś człowiekiem wierzącym, ponieważ jest to tylko jeden aspekt wiary. Żebyś mógł o sobie powiedzieć, że jesteś człowiekiem wierzącym, potrzebujesz każdego z rogów trójkąta. Potrzebujesz każdego aspektu tego, czym jest wiara. I właśnie drugim tym aspektem, o którym bardzo dzisiaj potrzebują ludzie usłyszeć, jest zaufanie. Osobiste zaufanie. Chodzi o to, że ja ufam Bogu. Ja nie tylko uznaję, że On jest, ale ufam w to, jaki jest. Ufam również na podstawie Słowa Bożego, że to, co opisał o sobie, że jest dobry, kochający, miłosierny, sprawiedliwy, wieczny, wierny obietnicom i tak dalej, i tak dalej, to jest charakter Boga. I skoro taki jest charakter Boga, to On jest osobą godną zaufania. Ja mogę Mu zaufać, również co do swojego zbawienia i tego, co powiedział, tego, co zrobił w osobie Jezusa Chrystusa. Ja ufam Bogu. To jest wiara. Nie tylko uznanie, że On istnieje, ale osobiste zaufanie. Lubię tutaj obraz małżeństwa. Pomyślcie sobie o tym, że nie tylko uznaję, że moja żona istnieje, akurat w tym momencie jest w pracy, ale wiem, że istnieje, ale ufam jej. Ufam, ponieważ znam ją, znamy się i kochamy się i jesteśmy w związku małżeńskim od prawie 18 lat. I właściwie to 18 już można zacząć mówić, właśnie, pełnoletność małżeństwa, więc znam moją żonę, ufam mojej żonie. Ale jest też trzeci aspekt. Ja nie tylko wiem, że istnieje i ufam jej, ale też ja i ona jesteśmy sobie wierni. I to jest trzeci aspekt wiary, o którym nawet wielu wierzących często nie mówi i zapomina. Pomyśl sobie przez chwilę o tym, że okej, jestem w związku małżeńskim 18 lat, ufam mojej żonie, ale kiedy nie jestem w domu, to przysłowiowo flirtuję z innymi kobietami albo żyję sobie tak, jak nie miałbym żony. Co to mówi o mojej relacji z moją żoną?
Pokazuje, że wcale jej nie kocham, że wcale nie jestem jej oddany, że wcale jej nie ufam tak naprawdę, że nie jestem człowiekiem wierzącym. Dokładnie to. Nie jestem człowiekiem wierzącym. Przekładając to na wiarę, dokładnie potrzebujesz każdego z tych aspektów wiary, z tego trójkąta wiary, o którym często mówię, żeby móc o sobie powiedzieć, że jesteś osobą wierzącą. Wierzę, że Bóg istnieje, ufam Bogu w to, kim On jest, ale też ja pozostaję Mu wierny. Oczywiście On mi też. Tutaj wierność jest po obu stronach. I to jest małżeństwo i to jest wiara. To jest prawdziwa wiara. Osobiste zaufanie w to, jaki On jest i wierność przymierzu. Szczególnie w Starym Testamencie to było podkreślane, gdzie sprawiedliwość można wręcz przetłumaczyć jako życie we właściwej relacji przymierza z Bogiem. Tym była sprawiedliwość. I tym jest sprawiedliwość bardzo często w języku biblijnym. Być sprawiedliwym to pozostawać we właściwej relacji przymierza z Bogiem. I to się tyczy również wiary. Intelektualne uznanie istnienia Pana Boga, zaufanie w to, kim On jest, jaki jest oraz wierność. Wierność w przymierza. Życie w wierności przymierza. Każdy z tych aspektów jest niezbędny i konieczny do tego, żebyśmy mogli powiedzieć o sobie, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Dlatego Jakub zadaje pytanie. Pokaż mi wiarę bez uczynków. Wiara bez uczynków jest martwa. O tym mówi właśnie Jakub w swoim liście. Wiara bez uczynków jest martwa, ponieważ wiara, zaufanie w to, że Bóg jest, bez pokazania, że i ja pozostaję wierny w relacji przymierza z Nim, to w ogóle to pic na wodę, fotomontaż, jak się mówi. To nie jest wiara. Potrzebujesz wszystkich trzech aspektów, by można było powiedzieć o tobie, że jesteś człowiekiem wierzącym. Wiara bez uczynków jest martwa. Więc jeśli jesteś człowiekiem, który chce podobać się Bogu, to proszę zrozum to. Bez wiary nie można podobać się Bogu. Tutaj zaczynamy. Musisz przyjść do Boga i o tym tak naprawdę, posłuchajcie jeszcze raz, mówi werset 6. On mówi o wszystkich trzech aspektach wiary. Bez wiary nie można podobać się Bogu, bo ten, kto zbliża się do Boga, uwierzył, że On jest. Pierwszy aspekt wiary, intelektualnie uwierzył, że On jest i że nagradza tych. Czyli jest wiara, że On jest osobą godną zaufania i wierną swoim zasadom. On nagradza tych, którzy Go szukają. To jest właśnie ten trzeci aspekt też, szukanie Boga.
Bardzo ważna, bardzo ważna prawda. Powinieneś to przemyśleć, powinieneś to zapamiętać. Jak podobać się Bogu? Druga sprawa. Musimy uznać, że tą osobą, która podoba się Bogu, jest Jezus Chrystus. W momencie chrztu Jezusa Bóg powiedział, właściwie przeczytam z listu Piotra, który opisuje to. Otrzymał on bowiem od Boga Ojca cześć i chwałę, gdy rozległ się głos chwały majestatu. Ten jest moim synem umiłowanym, w którym mam upodobanie. Jezus Chrystus jest synem Boga, w którym Bóg ma upodobanie. I właśnie, jeśli jesteśmy ludźmi wiary, to jesteśmy ludźmi, którzy chcą znaleźć się w Chrystusie po to, żeby znaleźć się w tym, który jest umiłowany. Ponieważ w momencie, kiedy znajdujesz się w umiłowanym, to sam stajesz się umiłowany. W liście do Rzymian Paweł pisze: żadne więc teraz potępienie nie zagraża tym, którzy są w Jezusie Chrystusie. Nie ma potępienia dla kogoś, kto jest w Chrystusie Jezusie. Dlaczego? Ponieważ będąc w Chrystusie Jezusie, jest w tym, który jest umiłowany. I pytanie, jak mogę znaleźć się w Chrystusie Jezusie? Pamiętacie trójkąt wiary? Nie tylko intelektualnie uznaję, że Jezus Chrystus jest Synem Boga i że 2000 lat temu jako Bóg, który istniał od zawsze, Bóg z Boga, światłość ze światłości, stał się człowiekiem, więc wierzę w to, że On jest tym, za kogo się podaje i ufam Mu też, że to, co zrobił, zrobił na krzyżu, oddał swoje życie za grzech całego świata, tyczy się również mnie. Moje grzechy zostały również ukrzyżowane w Jezusie Chrystusie. Ufam w osobę Jezusa Chrystusa i w Jego dzieło. I żyję we właściwej relacji przymierza. Pozostaję Mu wierny. W ten sposób znajduję się w Chrystusie, a więc znajduję się w tym, który jest umiłowany. I w konsekwencji ja również jestem osobą, która podoba się Bogu. Bez wiary nie można podobać się Bogu. W Chrystusie jesteśmy w tym, który podoba się Bogu. I ostatnia rzecz, o której powiem w tym odcinku, to chodzenie w Duchu Świętym. Wiara, bycie w Jezusie i chodzenie w Duchu Świętym.
Paweł mówi w 8 rozdziale listu do Rzymian tak. Ci więc, co żyją według ciała, nie mogą spodobać się Bogu. To jest ten trzeci aspekt wiary. Jeśli żyjesz według ciała, a nie we właściwej relacji przymierza, nie pozostajesz wierny Bogu, nie możesz Mu się podobać. Gdyż dążenie ciała jest wrogie Bogu. <clears throat> Bo prawu Boga się nie podporządkowuje, ani też nie może się podporządkować. Ci więc, co żyją według ciała, nie mogą spodobać się Bogu. Wy natomiast nie żyjecie według ciała, lecz według ducha. Skoro Duch Boga w was mieszka. A jeśli ktoś nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Więc nie możesz mówić o sobie, że jesteś człowiekiem wierzącym, a jednocześnie żyjesz według ciała. Jeśli żyjesz według ciała, nie możesz podobać się Bogu. Ci, którzy żyją według ciała, nie podobają się Bogu. Jeśli chcesz podobać się Bogu, musisz żyć według ducha, według tych wartości, które Bóg włożył w twoje serce. Nie chcę mnożyć wersetów i nie zamierzałem tego czytać, ale teraz, kiedy mówię, myślę, że to jednak jest konieczne. Może właściwie powinienem przeczytać od razu ten tekst, a nie zaczynać z listu do Rzymian. Ale zakończę po prostu tym obrazem, który najlepiej pokazuje, co to znaczy żyć według ciała, czyli jeśli tak żyjemy, nie podobamy się Bogu, i żyć według ducha, jeśli tak żyjemy, podobamy się Bogu. Polecam więc, postępujcie według ducha, a nie spełniajcie pożądania ciała. Ciało bowiem pożąda na przekór duchowi, a duch natomiast przeciw ciału, a te są sobie przeciwne. Znane są uczynki, jakie rodzą się z ciała. Są nimi cudzołóstwo, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, magia, nienawiść, spór, zawiść, gniew, intrygi, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. O nich wam mówię, tak jak już wcześniej powiedziałem, że ci, którzy takie czyny popełniają, nie odziedziczą Królestwa Bożego. Jeśli tak żyjesz, nie podobasz się Bogu. Ale jeśli żyjesz według ducha, owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Prawo nie jest przeciw temu. Ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało wraz z namiętnościami i pożądliwościami. Jeśli żyjemy według ducha, według ducha też postępujmy.
Jak podobać się Bogu? Wiara, bycie w Chrystusie i nie życie według ciała, ale życie według ducha. Te trzy rzeczy. To jest start. W kolejnym odcinku pokażemy kilka innych tekstów, które mówią o tym, jak możemy podobać się Bogu. A teraz dziękuję Ci za to, że byłeś razem ze mną. Proszę Cię, kliknij lajka, kliknij subskrypcję, bądź częścią tego kanału i ucz się tego, jak możemy w praktyce, w codzienności być ludźmi, którzy pokazują światu, czym jest prawdziwe chrześcijaństwo. Niech Cię Bóg błogosławi. Zapraszam do kolejnego odcinka Świadectwo, Słowo Duch.
My musimy zadać sobie pytanie, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, a kryterium jest ta księga. Amen? Czy ktoś może powiedzieć amen?